Siemanko, w kolejnym odcinku kanale i słuchajcie, nareszcie zaczynamy Futties po 4 tygodniach naprawdę ciężkiego eventu Shapeshifters. Jest event Futties, jest również Create of the Game, gdzie są ikony i karty hero kobiet, które narodowości, które są aktualnie na Euro kobiecym, będą miały upgrade'y. I w przypadku na przykład, gdy Francja wygra, to Abili będzie miała 99 overalla i łącznie w paczkach przez następny tydzień jest dostępnych ponad 150 specjalnych kart z całego roku. I oczywiście karty Futties, pierwszy zestaw, będą one dostępne przez 5 tygodni, co tydzień nowy zestaw, w tym najlepsze karty są 3 karty, aż 99, jest Pele, jest Mbappe, jest Lamine Yamal, Maldini 98, który będzie chyba aktualnie najlepszym obrońcą w grze i z ciekawszych jeszcze na pewno Matuidi i Koundé i może jeszcze Thuram 96. Pozostałe raczej będą w granicach pewnie 20-30 tysięcy. I o Maldini powiedziałem, że na razie jest najlepszym obrońcą w grze, ponieważ dostaliśmy nowy sezon wczoraj, w sensie przedwczoraj, jak to oglądacie, i na jego zakończenie. I co ciekawe, w wersji darmowej jest karta Van Dijk'a 99 za level 40. Jest również Ginola za płatny sezon, gdzie jest to 500 tysięcy, tak jak było to w poprzednich dwóch sezonach. Jest jeszcze player pick 90+, kilka paczek 90+, kilka kart fajnych naprawdę jak Bellingham, kilka ewolucji i jeszcze jest tutaj karta na przykład Traore czy Smith i jest jeszcze bardzo dobra karta, chociaż nie, ona jest chyba tutaj z Wilson razem, tak, Mendy 98. Chyba tyle, jeżeli chodzi o nowy sezon z tych ciekawszych rzeczy. Jeżeli chodzi o zakładkę live, dostaliśmy nowe codzienne rozgrywki i to co ważne też, player picki z kartami Futties za ligę weekendową dodatkowe. Za 9 wygranych i za 5 wygranych jest player pick i kilka paczek jest jeszcze tutaj. Tym razem zrobili to nie na 10 wygranych, tylko na 11, więc prawdopodobnie niestety tej karty Rosickiego nie będę miał i również tego player picka, ale na 9 wygranych mam nadzieję, że się uda i te dwa dodatkowe player picki otworzymy w kolejnym odcinku. I tutaj jest jeszcze Hanko za codzienną rozgrywkę i Friday. I w końcu dostaliśmy naprawdę bardzo fajne ewolucje, między innymi tutaj jest dla środkowego obrońcy za 75 tysięcy monet i można obrońcę o maksymalnie 95 ocenie sobie ewoluować i między innymi kartę Thurama czy Theo Hernandeza, którego mam tutaj, którą prawdopodobnie sobie ewoluuję na 96 czy 7, na 97 overalla, więc naprawdę świetna ewolucja. I szczerze, nie wiem, czy nie lepsza ewolucja, która jest darmowa, gdzie mogę sobie wrzucić m.in. kartę Ruda Gullita 94 czy Patricka Vieira 94, ale będę tutaj sobie wrzucał kartę Fermina 94, którą sobie ewoluowałem już wcześniej i zobaczcie, jak wyglądają jego statystyki po ewolucji na kartę 96. Przy tym jak dostanie styl gry, który będzie mu podwyższał tempo i podania, czyli chyba motorniczy po prostu, będzie miał tempo na 99, wszystkie statystyki, strzelania na 99, podania na 99, wszystkie oprócz dośrodkowań i chyba rzutów wolnych. Dribbling oczywiście już ma 99, obrona 92, fizyczne 94, naprawdę jedna z najlepszych kart aktualnie w grze pod względem statystyk ogólnych w grze, w ogóle po prostu niesamowity jest. I tą kartę będę sobie tutaj ewoluował na pewno. Naprawdę, dzieje się bardzo dużo, jeżeli chodzi o ten odcinek. Jest nowy player pick, którego już zrobiłem i za chwilkę sobie do niego przejdziemy, ale to co ważne jest tutaj również do momentu, gdy nie zdobędziemy karty Van Dijk'a, jest Van den Ven 97 w SBC, który chyba jest aktualnie drugim najlepszym środkowym obrońcą po Maldinim. Wygląda on po prostu niesamowicie, 11 zespołów. Na pewno tą kartę sobie teraz będę robił. Jest Dawid Szuker 97. Raczej nic specjalnego, chociaż nie wygląda on źle, ale każda karta, która teraz będzie wypuszczana, będzie po prostu niesamowita. Przy tym overallu nie da się, żeby karta była jakoś bardzo zła czy nieużyteczna. I z chyba SBC ogólnie z kontentu jest to tyle, chociaż player pick dostaliśmy jeszcze 8.3+ na 2 tygodnie, więc to jest naprawdę bardzo fajne, że te karty złote zwykłe możemy tutaj sobie wrzucać i cały czas otwierać na bieżąco paczki przy upgrade'zie tym 8.5, 8.6, 8.7, 8.8, 8.9, który dostaliśmy też przedłużony na 70 dni, więc do końca edycji EA FC. Dobra, możemy przejść do nagród za Division Rivals, dla player picków, do player picków, które miałem zostawione od 3 dni, 8.7 plus i chyba jeszcze jakiś jeden player pick z sezonu, więc liczę, że dobrze zaczniemy. Chociaż nie, jeszcze jedna rzecz. 100 ponad player picków, około 120 w tym tygodniu robiłem, tych 83 plus i udało mi się trafić tyle kart specjalnych, które tutaj widzicie i między innymi pierwszą kartę ikony 97 Abili, która jest warta i tak już chyba jakieś 40 tysięcy. Ale może Francja wygra, będzie miała 99, więc wtedy będzie lepiej, bardziej użyteczna. Jest chyba około 15, 13 kart specjalnych, chociaż nie, myślę, że 15, bo tam w duplikatach miałem jeszcze chyba ze 3 karty, więc 15 kart specjalnych, mniej więcej średnio na 1 na 10 player picków tych 83 plus leciała karta specjalna. A teraz zobaczymy, co ile będzie leciała karta specjalna w player pickach 87 plus, których mam 15, więc nie może mniej, może 14 czy 13, ale na pewno kilkanaście kart specjalnych tutaj trafimy. Będę je otwierał na szybko wszystkie. Zobaczymy, czy uda się tutaj trafić pierwszą kartę Futties, bo tej jeszcze uda mi się trafić nie udało. Jest Walsh 95, więc fajny overall w pierwszym player picku. Lecimy od razu z drugim na szybko. Jest zielona karta Pululu 88 i ostatni jest Eden Hazard. Wow. Okej, to jest dobry traf, bo on może pójść pod jakąś ewolucję i dalej jest on wart kilkaset tysięcy, chociaż może już troszeczkę mniej po tym, jak został po raz kolejny dodany do paczek. Trzeci player pick jest coś specjalnego. Beasley 92, Kluivert 97. Wow. Okej, to jest naprawdę dobry traf. Już w trzecim player picku trafiamy ikonę. Dobra, jest on wart 20 tysięcy. Dobra, w kolejnym była zwykła złota karta Mid, więc wam tego nawet nie pokazywałem. Lecimy z piątym player pickiem Ederson Pope i 92 Graham, gdy ona była w paczkach, była warta jakieś 2, może 2,5 miliona, teraz jest warta 20 tysięcy, jak większość kart, które są dostępne aktualnie w paczkach. Jest karta specjalna, jest to Yoro. Dobra, lecimy z kolejnym, chyba siódmym już player pickiem, 87+. Jest kolejna ikona, Barnes 92, 96. I kolejny, chyba ósmy player pick. Zaczynamy Martinezem 97 i ostatni jest to Walsh po raz drugi w tych player pickach 87+. Lecimy z kolejnym. Dalej czekamy na pierwszą kartę Futties, tą zwykłą. Myślałem, że to będzie to dwie karty różowe pod rząd, ale niestety żadna z nich nie jest kartą Futties. Hegerberg wróciła jako karta złota niestety, więc tylko fodder. Kolejny chyba ósmy czy dziewiąty player pick. Czy teraz będzie coś lepszego? Pickford 90 i Vicario. Dobra, przedostatni na pierwszej stronie. Co tym razem jest Odegaard, Charlton 94 i Valverde, którego też trafiłem już wcześniej w player pickach 83+. Chyba czwarta ikona trafiona w tych player pickach. Dobra, teraz player picki chyba są za Division Rivals. Jeden z czterech pierwszego już otworzyłem, ale nic z nim niestety nie było, była karta chyba Road 90. Oby te dwa były lepsze. Jest Zanotti 88, Mostowoj i dwie złote karty. Wow. Dobra, ostatni player pick 87+. Naprawdę nie były one złe, ale niestety bez karty Futties się one też skończyły. Lucas Beraldo w ostatnim. Także tak wyglądało ile? 15 czy 16 player picków. Tylko w dwóch nie było karty specjalnej. Także do klubu na magazyn duplikaty i lecimy z trzema player pickami jeszcze. Każdy jest inny, myślę, że są takie same. Dobra, pierwszy jest jeden z trzech TOTS Ultimate, karta zmiennokształtna 94+. To sobie otworzymy na szybko, jest Mateo 96 w pierwszym, tutaj jest Shapeshifters, Pulisic i ostatni Schlotterbeck. Dobra, bierzemy sobie Pulisica. Też mogę wziąć kartę Mateo, bo jest bardziej przydatna pod jakieś SBC, gdzie potrzeba Team of the Season. Drugi player pick jeden z trzech. Co będzie tym razem? Dorson 93, 93 Buongiorno i ostatni Kerkez 94. Dobra, to było fatalnie. Do klubu, na magazyn i lecimy z ostatnim player pickiem, który jest teraz dostępny, powtarzalny w SBC. Potrzeba tam chyba kart 6 86 i 7 87. Pierwszy z nich jest Trafford 94, drugi jest Bull 95, 94 Koch, kolejny 93 Masuaku i ostatni 95 Coleman. Nie najlepiej. Lecimy do paczek. Jak widzicie, paczek z upgrade'ów mam dość sporo, myślę, że blisko 300 i będę ich na pewno dużo więcej jeszcze po tym odcinku. To jest paczka, którą dostajemy po zalogowaniu się teraz 10 zawodników 85+ i od niej sobie możemy zacząć otwieranie paczek. I jest to karta chyba Hero tych Greatest of the Game, chyba tak się nazywają. Tu jest ikona, więc będzie ikona i karta Hero, chyba że źle widzę design. Zobaczmy, kto tu się pojawi.
Bobby Charlton 94 i obok niego jest Prince. Ok, także to jest inny design. Myślałem, że to jest karta Hero, a jednak karta ikony, wysoko oceniona, ale jest warta 20 tysięcy. Jeszcze mamy chyba 4, tak, 4 karty specjalne. Mandanda, Taylor, Dunk i Rod. Dobra, do klubu. I dobra, lecimy do paczek jeszcze za Division Rivals. Dwie paczki, 10 zawodników 85+ wymienne, więc fajnie byłoby tutaj coś trafić. Jest to karta, nie pamiętam jaka. Naprawdę, tych designów teraz jest kilkanaście dostępnych w paczkach. To jest... Dobra, nie mam pojęcia kto, nie będę strzelał. Van Dijk chyba zwykła złota karta. Tak, więc tylko jedna specjalna karta, a obok niej jest Fantasy. I będzie to Gesan. I druga paczka 10 85+, wymienna, bo pod rząd trzecia i znowu jest to karta chyba Fantasy, bramkarz Argentyna i znowu jest to tylko jedna karta specjalna, bo to jest Martinez. Oby ta była troszeczkę lepsza od karty Gesana. Kto tym razem? Georges 94, ok, to jest karta Hero Fantasy. I teraz 10 zawodników 86 plus, chyba to jest ostatnia paczka za Division Rivals, jak dobrze kojarzę. Co będzie tym razem? Jest to karta Team of the Season. Kart Team of the Season jest dostępnych chyba 3 albo 4 tylko i większość z nich jest naprawdę bardzo słaba, warta też Quicksell. Chyba najlepszy jest Alexander Arnold, a tutaj jest Renard, zwykła złota karta. Trzy paczki tak dużo otworzyłem, gdzie były tylko każdej po jedną kartę specjalną. Simons 94. Simon i jeszcze jest Vicario 88. Dobra, znalazłem teraz paczkę jeszcze dwóch zawodników 88+. To są paczki chyba z codziennych zadań, które są dostępne. I znowu jest Team of the Season, tutaj napastnik z Francji. Jest ikona. Tylko kto to będzie? To jest chyba Pichon 96? Tak. Chociaż tyle, że karta, której do tej pory nie trafiliśmy. I Simon po raz drugi. Ok, przechodzimy do paczek 10 zawodników 84+. Zobaczmy, co będzie tutaj. Jest kolejna karta Team of the Season. Dalej bez karty Futties. To jest niesamowite. Tyle paczek już, tyle player picków przede wszystkim tak dużych otworzyłem. I dalej bez karty Futties. Jest karta Hero i jest to Kessler 96. Ok. Zeskipowałem, bo nieważne, jaki to jest toc, bo i tak nie będzie to nic dobrego, bo toców dobrych do trafienia aktualnie nie ma. I następna paczka 10 zawodników 84+. Serwery. I następna paczka 10 zawodników 84+ i znowu jest karta chyba Hero, z tego co widzę, i znowu niestety jest tylko jedna w paczce, bo to jest zwykła karta Oblaka 88. Kto pojawi się tym razem? Jest to Kessler znowu. I trochę mi się to nie podoba, że naprawdę ciężko jest trafić kartę Futties. Tyle paczek, już otwieram paczki od ponad 20 minut i dalej nie trafiłem nawet jednej. Okej, chyba mamy. Czy to jest design Futties? Musi być. Polska. La Liga to będzie Robert Lewandowski. Oby to była karta Futties. Kto się pojawi?
Lewandowski 95 i jest Thuram 96 jako pierwsza karta Futties w tym roku trafiona i to jest naprawdę bardzo dobra karta, której będę w tym tygodniu w lidze weekendowej używał na 100% zamiast karty Vieiry, którego używam od naprawdę wielu tygodni. Ile jest warto? Są jakieś 200 tysięcy? Wow, okej. Jak to jest możliwe, że ta karta jest warta tyle? No nie wiem, ja tej karty na pewno będę teraz używał przez na pewno ligę weekendową. Zobaczymy, jak on jest, bo jego karty wcześniejsze w tej edycji były po prostu niesamowite. I dobra, słuchajcie, otworzyłem jeszcze chyba 5 czy 6 paczek z upgrade'ów, nie trafiłem kompletnie nic, więc zakończymy ten odcinek jeszcze jakąś paczką ze sklepu albo player pickiem 90+, którego otwieramy dość często w ostatnich tygodniach, ale w nim chyba jeden raz czy dwa trafiłem coś dobrego. Oby tutaj była jeszcze jedna karta Futties. Czym zaczniemy? Kingiem 91, drugi player pick Tel 90, Carles Puyol 90 jest fatalnie. 94 Wilson i ostatni jest to złota, złota karta. No cóż, także to tyle i widzimy się za 2-3 dni w kolejnym odcinku z Futties. Na razie.